Siemka. Pan tata z tej strony. Aresek. Ares. <laughs> eee, co to jest? U. W lesie jestem. Koszyk mam. Patrzcie, pusty. Chyba jestem z, może z piętnaście dwadzieścia minut. Nie ma nic. Oczywiście mam worek. Zbieram sobie śmieciuchy po drodze. Ale jest tak wyczyszczony las, że masakra. Ale tutaj mówię, miałem nawet nie nagrywać, ale zobaczcie jaki <laughs> gniewuski. Ładny. No przynajmniej te dwa. Takie piękne maluchy. Twardziele. Ale nie ma nic konkretnego. Chyba znikają te grzyby. <laughs> Ludzi chodzi full. Ładne maluchy. Podobają mi się. Do koszyczka. Idziemy dalej. Pozbieramy śmieciuchy. Zobaczymy, ile tego jest. Co jak wszedłem sobie, to już mam tu parę, jeden plastik. Bo tu sprzątałem oczywiście, no nie, dlatego nie mam dużo. Ale jakieś puszki na pewno się trafią, bo już zaczynają grzybiarze chodzić, to i sobie tu tak chodzimy po tym lasku z Areskiem. I idę tu. A, pooddychać świeżym powietrzem, jak to mówią. Dzień bez spaceru w lesie to dzień stracony. <laughs> Dla mnie. <clears throat> Czy są grzyby, czy nie ma, to jest nieważne. Czy jest zima, czy lato, czy jesień, to jest też nieważne. Chodzę sobie i tyle. No dobra, to pauzuję. Widzimy się przy jakichś śmieciach albo przy grzybkach. Zobaczymy. Kurde, jak jest zakopana. Masakra. Dobra, tylko tyle chciałem wam pokazać. Na razie. No i już się zaczyna przy drogach oczywiście śmieciuchy. Hmm. Przyjść sobie na grzybki oczywiście do lasu i pierdól w lesie wszystko zostawić. Standard. Nie ma inaczej. O Boże, Boże. Cholera wie. Tam jest jeszcze jakaś.
Teraz jest sezon. Może mało tych, tych śmieciuchów zbieram, ale sezon na grzyby. Ja też lubię na grzyby chodzić. Także, ale to się skończy. Znowu będą praktycznie tylko śmieciuchy. Ale mógłbym wam dużo <laughs> więcej rzeczy pokazać, ale, ale nie. Ja taki raczej budowlanka, remonty. To takie rzeczy to ja potrafię robić. Sufity podwieszone, ścianki działowe, wszystko murowane, tynkowanie, szpachlowanie, <laughs> sprawianie wszystkich rozścieżnic, drzwi, okien, różnych rzeczy, kaflowanie łazienki od nowa, od podstaw, takie rzeczy. Ale to już jest ten etap w sumie za mną, ale potrafię to robić. Jakby kto chciał jakąś poradę albo coś, to nie ma sprawy. I kanalizacja, i elektrykę zrobię, i centralne, i takie różne rzeczy. <laughs> Także jakby ktoś chciał tam, żeby mu coś poradzić, doradzić, to nie ma problemu żadnego. Dobra, tu sobie pochodzimy jeszcze troszkę. Grzybków nie ma, tam e, szło takie państwo, też nie mieli w koszykach nic. Albo tyle ludzi chodzi tutaj, albo przestały rosnąć po prostu. No nie wiem. No jak jest czas teraz, to ja jestem chętny do zbierania śmieciuchów. Grzybów nie ma. <laughs> Śmieciuchy pozbieramy. No, nie jest tak źle, no trochę mam w worku. Tu noszę. Ale mogłoby być lepiej. Dobra, to pauzuję. To ładna gąska. Zielona. Jedna. Ale jest gruba, ładna. <laughs> Dobra, niech sobie rośnie. Zostawiam. Jednej nie będę brał. Ach. Nie ma nic. Ares, chodź tu, ale mnie ciągnie. Ja pierdzielę, no. Wszystko mi tu porozwalał już. Bo mam na pasku i się rozpędzi czasami. To, to jest masakra, wam powiem. Przewróci mnie za chwilę. O, tu widzę. Chodź tu. Ares, do mnie. Jezus. To jest jakaś pucha.
O. Ach, na razie spokój, nie ma za dużo tych. Mam tam w worku ćwiartkę. Ja bym poszedł w inne miejsca, to na pewno bym nazbierał. Ale na razie chodzę tu. Śmieciuchów jest tyle, że naprawdę. Zresztą widzieliście, ile tam w tym lesie na wzgórzu jest tego. Chodź tu, Ares. Tu pójdziemy. Tu w ten las pójdziemy teraz zobaczyć. Tu coś jest. Tu były też gąski zielone. Tu gołąbki zielone. Jak tu tam. Może poszukamy tu coś. Ale wątpię, żeby tu coś było. Dobra, pauza. Są. Patrzcie, jakie ładne. No i teraz nie wiem, czy to mam zrywać. Bo już by były w sumie trzy. <laughs> Nie. Zdrowe. Czekaj, Ares. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. On mi podepta zawsze grzyby. Dobra, to koszyczka. Jeden. Tu jest zjedzony. A ta? Zdrowa? Zdrowa. Niemożliwe. Ha. Dobra, to pójdziemy po ten, po tę gąskę jeszcze jedną, ale ja tu coś widzę. Patrzcie. Stój, Ares. <laughs> Ale ładne gniewuszki. Piękne. <laughs> Piękniusie. Patrzcie. No. Jeden ładny. Mm. I tu jest drugi. Piękniusi. Śliczny. Zdrowe, bez ślimaków. No, no, no. Heh. Ale wam powiem, że tu jest jeszcze jeden maluch. Widzicie go? Taki maluszek. Ale wiecie co? Nie biorę go. Niech sobie rośnie. Heh. Tak się ino rozejrzę tu. Czy tu czegoś jeszcze nie ma? <laughs> Idziemy po tą... O Jezus. Zaraz mi się to wysypie wszystko. Ares mnie powijał, patrzcie. No, muszę się odwinąć. Jak zwykle zresztą. Dobra, idziemy po tą gąskę z powrotem. Weźmiemy tą jedną i już będą trzy. Będzie super. Okej, to pauza.
Dobra, to bierzemy tą gąseczkę. Patrzcie, jaka piękna, gruba. Powinna być zdrowa. Ojej. Przewróci mi się ten koszyk, jak Boga kocham. Mam go tu na ramieniu i na tej smyczy, ale idziemy z powrotem do tego lasa. <laughs> Dobra, tu na razie pauza, bo muszę się ogarnąć. Chodzę, chodzę. <laughs> Nic nie ma. Sorry, że tak mówię, gniewus, bo u nas się to tak nazywa. Te gniewuski to to nie. To są ta nazwa, tak jak mówią, krasnoborowik ceglastopory. Ostatnio było wcześniej tylko ceglastopory borowik. Teraz jest krasnoborowik. Te zmieniają co chwilę te nazwy. No ale co, ja i tak to jest dla mnie gniewus. <laughs> No i tak, tak musi zostać. No dobra, i tu sobie jeszcze będę wychodził powolu, powolutku z lasu. Co tu stoi pod tym drzewem? Muchomor. <laughs> Nie ma raczej nic, widzicie? Mówicie, że dużo grzybów zbieram. Nie mam dużo grzybów. Tu jest parę grzybków. Nie ma nic. Dzisiaj się tak nastawiłem na taki lekki spacerek, ale mówię, koszyk wezmę. Wezmę sobie na śmieci coś. Jakiś woreczek. No i pospacerujemy. Teraz słonko się zrobiło. Jest ciepło. Trochę jestem za ciepło ubrany, ale jeszcze nie jest mi gorąco, bo powolutku chodzę to. Ale tu nie ma grzybków. Nie ma. Powinny być, ale nie ma. Są jakieś tam maluchy, tak jak widzieliście, ale ani jednego prawdziwego takiego nie znalazłem. Może za dużo ludzi chodzi po lesie. Nie wiem, tylko jedną mam taką parę teraz spotkałem, małżeństwo chyba. Patrzcie, nie ma nic. Ale dobrze, bo śmieciuchów też nie ma. <laughs> Ale jak się wysypią grzyby, jak uderzą grzybiarze. Oczywiście mówię o tych pseudo grzybiarzach.
To będzie full. Śmieci oczywiście. Hmm. Trzaskają mi się te. Mam tu pod nogą. Dobra, idę dalej. Tam jak będę wychodził z lasu, to się pożegnamy. Jeszcze po drodze zobaczę, czy nie ma nic. Pauza. Wychodzimy już taką drogą. Oczywiście worek mam. Jest jakieś może ćwia, ćwierć <clears throat> tych puszek, butelek. Tam dwie butelki chyba plastikowe. <clears throat> Trochę puszek, opakowań po, po piwach. Powolutku idziemy do domu. Ares, napij się wody. Napij się, no. Napij się. Brudna trochę ta woda, ale troszkę. Dobra, starczy. <laughs> I... A na koniec jeszcze pozdrawiam moich przyjaciół z Twitcha. Chciałbym pozdrowić. O, śmieciuch się trafił znowu tutaj. Muszę, e, jak wiecie, teraz e, nie ma streamka. <laughs> E, zresztą Patryk, pozdrowienia dla ciebie. Ty tam panujesz nad wszystkim, ja wiem. Jestem też na bieżąco, że tak powiem. E, I wiem, że tam rozmawiasz na ten temat i wiesz, że nie mam tej karty graficznej. Zresztą uprzedzałem was, was, ale jak pójdzie dobrze wszystko, to w piątek będziemy się na Twitchu widzieć wszyscy. Także jeszcze raz pozdrawiam, pozdrowienia dla moich przyjaciół ze streamka. <laughs> Patryk, dla ciebie, Dubi, pozdrawiam. <laughs> Z czasów chyba już przyjechałeś, myślę. Perzyk jak tam komputer. <laughs> Py, Pysie dwoje, pozdrowienia ode mnie. <laughs> Rangers, pan Dzidowy, Szaman, pozdrawiam. No, nie będę wymieniał wszystkich osób. W każdym razie pozdrowionka, serducho dla was wszystkich. Dla, dla moich subskrybentów też z YouTube'a. Pozdrawiam was wszystkich. No i do następnego. Ja sobie jeszcze te śmieciuchy tu po drodze pozbieram. Tu jest jeszcze jakiś foliok. I już będę wychodził z lasu, także jeszcze raz czekajcie na mnie. Ja na pewno wpadnę. Myślę, że jak wszystko pójdzie dobrze, to w piątek już będzie. W piątek już będę na streamku. Karta graficzna już jest zakupiona. Także może dziś, może w czwartek przyjdzie. Także no zobaczymy. Czwartek, piątek. Nie wiem jak to tam. E, dobra. Czyli widzimy się za parę dzionków. Trzymajcie się. Pa, pa. Serducho dla was wszystkich.